I'm gonna get up again.
Siema, tu Spat. Witam Was w drugim odcinku z SpatPacka. Znajdujemy się przed bazą, którą zbudowałem. Wygląda ona w ten sposób. Wiem, że na pewno w tym momencie znajdzie się ktoś, kto powie: Spat brzydkie. No może nie jest jakaś najpiękniejsza, ale buduję bazę na kształt bazy, której miałem na jednym z światów testowych. Tutaj Wam gdzieś powinienem teraz wrzucić screen, jak ona wyglądała. Buduję w ten sposób, ponieważ to była najlepsza baza, jaką kiedykolwiek miałem. Wyglądało to też najlepiej, więc chcę to po prostu powtórzyć. A wracając do filmu, w tym filmie zajmiemy się stworzeniem jakiejś małej elektrowni. No, czyli takie typowe podstawy podstaw. Energię będziemy generowali z lawy. I teraz tak. Na pozyskiwanie lawy mamy kilka sposobów. Pierwszym jest wydobycie lawy z podziemi. Jest jakaś opcja, tylko że lawa w podziemiach też się skończy dość szybko. Drugą jest wydobycie jej z nadpowierzchni, czyli z takich źródełek, jak na przykład to, tylko tam jest lawa oczywiście. Takie źródełko znajduje się tam, tylko trzeba to przesłać albo endertankiem, albo po prostu zbudować pociąg i przewozić pociągiem. Następną opcją jest po prostu stworzyć pompę elektryczną w Netherze. I tu też wtedy potrzebujemy endertanka. Jest jeszcze ostatnia opcja, czyli zrobić po prostu fabrykę lawy z kobla. I tą opcję sobie wykorzystamy. Dodatkowo tu jeszcze na górze zamontowałem taki dość spory kolektor wodny zrobiony z bareli. I w ciągu jednego cyklu deszczu nazbierało się tu 113 tysięcy litrów. Oczywiście część już z tego zużyłem, tu było dużo więcej, ale 25 bareli i jest efekt. A więc dobrze, wracamy do filmu. Prąd będziemy generowali magmatikami, czyli tymi oto maszynami. Tutaj potrzebujemy troszkę inwaru oraz silver, no czyli standardowo. Teraz tak, w tej skrzyni powinno być trochę <clears throat> Furiusa i do tego potrzebujemy troszkę ironu i wrzucimy to po prostu teraz do przetworzenia. Te dwa surowce się razem połączą i stworzą nam inwar.
Wrzucam od razu więcej, ponieważ Furnace'a do niczego innego raczej nie będziemy używali, jest on potrzebny tylko do tego. A w międzyczasie wykonamy sobie urządzenia, które posłużą nam do produkcji lawy z kobla. Będą to... Teraz mi nazwa uciekła. Naprawdę nazwa mi uciekła. Mniejsza z tym. Stworzymy to, nazwę sobie przypomnimy. No nie mamy tutaj za bardzo jedzenia, ale idziemy tylko po klej tutaj na brzeg. O, tutaj mamy już troszeczkę kleju. Oczywiście jak zaczniemy tworzyć lawę, stworzymy sobie w pierwszej kolejności jeszcze netherrack, żeby zasilać te urządzenia ogniem, ponieważ możemy pochodnią, lawą, ogniem lub pyroteum. Pyroteum jest oczywiście najlepsze. Ogień jest drugi w kolejce, potem jest chyba lawa i pochodnia. Ale że nie stać nas na razie na pyroteum, także polecimy z ogniem. A nie ma też portalu do Netheru, także musimy to wszystko wytworzyć. I dobrze, ten klej, który tutaj mamy, będziemy musieli połączyć z bone mealem. W ten oto sposób łączymy to wszystko razem i dostajemy porcelanę. Teraz z tej porcelany tworzymy w ten sposób i dostajemy crucible'a. I te crucible musimy sobie przepalić. Jest tu gdzieś troszkę jakiegoś węgla? Jest. Troszkę węgla drzewnego. Jak tutaj idzie produkcja inwaru? 48 sztuk. Możemy zacząć teraz wytwarzać magmatiki. Weźmiemy sobie jeszcze silver oraz redstone. Silver jest tutaj. Gdzie tutaj jest tutaj. I co tam będzie jeszcze potrzebne? Chyba iron. Z tego co kojarzę. I tak. Robimy sobie giry inwarowe. W ten oto sposób stworzymy może 8 sztuk tych girów, żeby wytworzyć 4 silniki. I teraz musimy też wytworzyć 4 transmission coile. I teraz składamy to wszystko do kupy. O fajnie, to już mamy. Crucible też się już kończą przetwarzać. I musimy sobie wykonać jeszcze Igneous Extrudera.
Jest to ta oto maszynka. Ona posłuży nam do produkcji kobla. No więc dobrze, potrzebujemy tak, piston. Do pistonu potrzebujemy kobla. Tam jest jedna sztuka. Tutaj nie ma nic. Więc przerobimy sobie tego, ponieważ on jest tylko schizelowany. Wrócimy go do starej formy. Potrzebujemy też trochę drewna. To jest przerobione, to ona się do niczego nie nada. Tutaj jest 6 sztuk, to powinno całkowicie wystarczyć. Wystarczy nam tylko jedna taka maszynka. Więc tak, piston. Pneumatic servo. Tutaj potrzebujemy jeszcze troszeczkę szkła. Szkło jest tutaj. Zbierzemy sobie to, co wypadło. I tak, pneumatic servo. Jedna sztuka. Więcej jest niepotrzebne jak na razie. Copper geary, czyli musimy sobie wziąć jeszcze troszeczkę kopru. Koper mamy tutaj, kopru jest bardzo dużo, także możemy z niego korzystać. Robimy sobie dwa geary i musimy tu jeszcze wykonać machine frame'a. Tu potrzebujemy tin gearu, czyli potrzebujemy jeszcze troszeczkę tinu, a tin jest tutaj. Jest to tin z mechanizmu. I dobrze, tak. Tin gear. I teraz machine frame. Oczywiście ten basicowy. I tutaj mamy już chyba wszystko. Tak, dokładnie. I tak, teraz potrzebujemy dwa wiaderka. Tu gdzieś jeszcze jedno powinno być. I tak, do jednego musimy sobie wziąć wodę, a drugiego lawę. Lawę weźmiemy sobie z tych crucible'ów. Są tutaj gdzieś torcze, nie ma. Tutaj było ich troszkę więcej wcześniej. Przynajmniej powinny być. No nie widzę tutaj, więc sobie stworzymy. A to wszystko po to, żeby wyprodukować pierwszą lawę. Tyle nam raczej wystarczy. I tak, cała fabryka lawy będzie tutaj na dole, przy tej ścianie. Prawdopodobnie później tą fabrykę przełożymy w zupełnie inne miejsce, ponieważ gdyż to pomieszczenie planuję wykorzystać troszeczkę inaczej. Tak, stawiamy to. Możemy sobie też od razu wykonać jeszcze drampa, czyli tą beczkę, w której jest tutaj woda. W niej będziemy wszystko magazynowali. Musimy stworzyć dwie ironowe płytki naciskowe.
Cloudrona. I teraz to wszystko łączymy w ten oto sposób i uzyskujemy drampa. Teraz potrzebujemy jeszcze konduity fluidowe. Mamy 8 sztuk, więc też wystarczy. Będzie trzeba oczywiście troszeczkę dorobić, ale na sam pierwszy rozruch układu wystarczy. Damy go sobie tutaj. I wszystko podłączymy. Tu konduity. I teraz potrzebujemy dość sporą ilość kobla. No tutaj tego kobla mam mało, ale powinno coś lawy z tego powstać. I tak, Igneous Extruder zamontujemy sobie tutaj. Tak. I potrzebujemy teraz stworzyć item ducty. A item ducty będą nam potrzebne do przesyłania kobla. Można by również wykorzystać nieco lepsze konduity, ale nie mam ender pereł. Nie udało mi się żadnej wyfarmić, a te item ducty też są dość fajne. Stworzymy sobie takie te podstawowe. Gdzie one tutaj są? To jest chyba ten. Czyli tak, trochę leadu oraz tinu. Także recepturka bardzo prosta. Tak, lead oraz tin. I stworzymy sobie ich może troszeczkę więcej. No może nie aż tyle, troszeczkę przesadziłem, ale to wszystko się nam przyda, wszystko to wykorzystamy. Teraz musimy stworzyć sobie jeszcze serwo, żeby móc odsysać to wszystko. I tak, potrzebuję pobrać z skrzyni troszeczkę iron nuggetów, tylko widzę, że ich tutaj nie mam. A są. Czyli jednak źle widzę. I tak, tworzymy to. Możemy wykonać też tego troszeczkę więcej, bo to też wykorzystamy. Przydałby się jeszcze wręcz. Stworzymy sobie ten podstawowy. Tu potrzebujemy stone geara, czyli troszeczkę patyków oraz kobla. Właśnie największy problem może być z koblem, co jest aż dziwne. Jak mogą być problemy z koblem, jak kobel jest wszędzie? Dobrze, teraz drewno. Tu mamy troszeczkę, tworzymy sobie patyczki. Nie w ten sposób, tak. Chociaż możemy to zrobić tak, żeby troszeczkę odsypić EQ.
O tak, teraz zamieniamy to na koblowe. I podkładamy tutaj iron. I mamy wręcza. Dostaliśmy też masę achievementów. Kurde, przydałoby się w sumie nawet coś jeszcze zjeść. Mam tutaj akurat 4 pork chopy. Zjemy sobie i biegniemy to wszystko montować. Jest tu coś tej lawy? Jest tu troszeczkę. Ustawimy sobie tutaj ekstrakt w ten oto sposób oraz podłączymy item ducty. Tutaj ustawiamy sobie wejście od dołu oraz montujemy serwo mechanizm. W ten oto sposób wchodzimy tutaj wręczem. Oj, nie tak. Chyba że wręcz jest niepotrzebny. Tak, dokładnie, wręcz jest nawet niepotrzebny. Ustawimy sobie tutaj filtrowanie jako whitelist, że ma odsysać tylko kobla. A to głównie po to, żeby układ się nie zablokował, jak na przykład stworzymy sobie tam obsidian lub stone'a. Teraz tak. Tutaj dajemy sobie insert, żeby cała nasza lawa wpływała do tego to drumpa, a nie krążyła po tych wszystkich, tak jak widać, crucible'ach. Wszędzie tutaj musimy dać ekstrakt. W tym momencie układ wykorzystuje te crucible jako tanka. O dobrze, ile tutaj już mamy? Jak nam zbiera się bucket, pierwszego bucketa wrzucimy sobie do produkcji stone'a, znaczy cobblestone'a, a następną lawę wykorzystamy sobie do stworzenia netherracku. I tutaj gdzieś będziemy też podłączali te nasze Magmatic Dynamo. Wszystko na razie będzie znajdowało się na dole, tak jak mówię, później jak ten układ się troszeczkę rozrośnie, bo na pewno nie będzie taki mały, to zamontujemy sobie to w zupełnie innym pomieszczeniu. Wpadłem też ogólnie na pomysł, żeby takie filmy, w których buduję takie oto pomieszczenia, tworzyć jako filmy połowiczne, czyli na przykład po tym filmie tworzyłbym jakieś pomieszczenie, zrobię odcinek taki, uznamy 2,5, on się nazywa, i w nim jest timelapse z budowy. Nie wiem, czy to stworzę, na razie tak mi to chodzi po głowie, zobaczymy jeszcze. Dobrze, jak tu lawa. Mamy już jednego bucketa. Wrzucamy to tutaj i w tym momencie wszystkie powinny zapełniać się koblem. Tak, kobel powstaje. Igneous Extruder jest bardzo fajną maszynką. Jak widać, nie potrzebuje stałego dopływu ani wody, ani kobla. Wystarczy zasilić go tak jak tutaj widać i to w pełni wystarcza.
Dobrze, teraz przydałoby się zamontować magmatiki, ale mamy troszkę za mało fluid conduitów. Musimy sobie ich troszeczkę dokraftować. Tak, szkło chyba mamy. Tak, szkło jest. Potrzebujemy teraz conduit bindery. To sobie możemy sobie przepalić, bo tylko śmieci w przejścia będziemy z tego mieli potrzebny item. I tak, tutaj mamy conduit bindery. I stworzymy sobie troszeczkę, tak powiedzmy 16 sztuk konduitów. I tak, teraz jakieś kable do energii by się przydały. Do tego wykorzystamy sobie konduity. Stworzymy tego troszeczkę może więcej. Tak, tutaj gdzieś powinno być troszkę więcej ironu. Też nie chcę całego wykorzystać. Więc tak, weźmiemy sobie 12 sztuk ironu oraz 12 sztuk redstone'a. I to przerobimy na conduit, znaczy nie conduit, na conductive iron. To się tutaj będzie powoli tworzyło. Za niedługo znów będzie trzeba iść do cave'ów w poszukiwaniu surowców. Ale to będzie tylko do czasu, aż nie stworzymy sobie quarry, bo ogólnie systemów pozyskiwania surowców będzie kilka. Nie chcę zostać przy jednym. I dobrze. Weźmiemy sobie troszeczkę tego kobla, bo musimy stworzyć barrel. Tylko właśnie w tym momencie nie kojarzę, czy barrel powinien być drewniany, czy musi to być barrel stone'owy. Weźmiemy sobie ten drewniany. Tak mi się coś kojarzy, że powinien być drewniany, bo w którejś wersji była opcja, że on się mógł spalić po prostu. I tak, bierzemy sobie lawę, stawiamy taki oto barrel, zalewamy go lawą i wrzucamy redstone. I mamy netherrack. I dobrze, teraz musimy sobie stworzyć jeszcze zapalniczkę. Dobrze, gdzieś tutaj powinien być flint, a nawet zapalniczka jest. Zamontujemy sobie to wszystko elegancko. Tutaj to rozkopiemy. Tak na chwilkę, w niczym to nie szkodzi. Tutaj musimy wykopać te pochodnie. No troszeczkę źle zrobiłem, bo wykopałem wszystkie. Mogłem wykopać na razie tylko jedną.
Tutaj zamontować netherrack, ale jak widać teraz ten jeden crucible pracuje za te 3. Także stworzymy sobie jeszcze jeden netherrack i mamy wydajność tego, co było chwilkę temu. To jest moim zdaniem jedna z lepszych metod odnośnie produkcji lawy, ponieważ robimy to tak naprawdę z odpadu. Jak mamy quarry, to cobblestone jest dla nas odpadem. I czemu nie mogę do tego postawić? Ja widzę, że przez przypadek postawiłem tam redstone i podpalamy. Już za chwilkę będzie kolejne wiaderko. Także poczekamy. W tym czasie możemy zamontować Magmatic Dynamo. Mamy na razie 4 sztuki, więc damy sobie 4 konduity. Zaczyna to fajnie wyglądać. Otworzymy sobie następnego netherracka. Cały czas nasza wydajność się zwiększa. Lawy tej też będę wykorzystywał do pieca Stinkera, którego też planuję wytworzyć. Mimo to, że ten piec nie jest nam aż tak potrzebny do produkcji surowców, ponieważ gdyż jego funkcję przejmuje Alloy Smelter. Wykonuje dokładnie tą samą funkcję, tylko przy użyciu pieca nie musimy tego wszystkiego mielić. Piec będzie nam głównie potrzebny, żeby wytworzyć hammer oraz taką bardzo fajną łopatę, która umożliwia nam kopanie 3 na 3, co dużo usprawni bieganie po jaskiniach i zdobywanie surowców. Może nie tyle po jaskiniach, co po kopalni, którą tam pod schodami sobie kopię. Na razie nie mam tam jakoś za specjalnie dużo, ale surowców jest dość konkretna ilość. I dobrze, te energetyczne już mamy. Przydałoby się jeszcze wykonać jakieś capacitor banki. Oczywiście wykonalibyśmy sobie te basicowe. Nie jest to aż takie drogie. Potrzebujemy tylko trochę redstone'a, złota oraz kopru. Czyli tak bierzemy stack kopru. Tutaj tych nuggetsów trochę oraz też tapki.
To, czego już raczej nie będziemy potrzebowali, to po prostu sobie wrzucę do chesta. To też w sumie można. I dobrze. Wykonałbym dwa capacitor banki, także musimy wykonać 8 basic capacitorów. Potrzebujemy więcej nuggetów złotych. Mamy 8 sztuk, także idealnie. I teraz potrzebujemy jeszcze dwa bloki redstone'a. Stać nas niestety tylko na jeden. Musimy sobie tutaj wziąć z chesta resztę redstone'a. Tutaj. I wytwarzamy. Nie mamy jeszcze ironu. Tutaj nie ma jakichś dustów. Jest tu 10 dustów ironowych. Wrzucimy sobie do przepalania. Bo iron to będzie teraz, podejrzewam, kryzysowy surowiec, którego będziemy używali naprawdę w ogromnych ilościach. Więc trzeba go zawczasu produkować. I dobrze, idziemy to wszystko podłączyć. Na razie tego układu nie będę podpinał do tej naszej głównej pracowni, tam gdzie jest smelter i sagmill, ponieważ tutaj też będzie pracownia i tu też będzie kilka maszyn. A tam mamy zasilanie tym steelem dynamo i niech on sobie tam zasila, on już tam zostanie. On będzie zasilał tamtą część, a tutaj będzie zupełnie inny układ. I dobrze, ile mamy tej lawy? Możemy sobie wytworzyć 3 netherracki. Zrobimy może tak, żebym potem ich nie musiał szukać w EQ. Tak, redstone, lawa, redstone. Mamy netherrack i montujemy. Musimy wykonać jeszcze jedną sztukę. Także cyk, cyk, cyk. I mamy już to wytworzone. Zalepimy sobie jeszcze tą dziurę, żeby to jakoś wyglądało. O, i w tym momencie możemy tutaj włączyć odpływ lawy do magmatików. One w tym momencie zaczynają się zasilać, zaczynają pracować. Jeden generuje 80 RF-ów. Także z tych czterech uzyskujemy bardzo fajną liczbę 320 RF-ów per tick. Co na razie nam wystarczy. Biorąc pod uwagę oczywiście to, że nie mamy tu jeszcze nic podłączone.
Ale to są dopiero początki produkcji energii. Przyjdą takie czasy, gdzie będziemy mieli reaktory atomowe i to podejrzewam nawet nie jeden. Dodatkowo tutaj pod tą bazą jest taka mała farma. Tutaj farmię sobie basze. A to wszystko po to, ponieważ ten cały teren chcę później ogrodzić, a jak widać taki płotek wygląda dość średnio. Więc ogrodzimy sobie to takimi baszami, wygląda to dużo lepiej i spełnia dwie funkcje. Po pierwsze jest ogrodzeniem, także nic nam tutaj nie wyjdzie, a po drugie daje jedzonko. A jak wiadomo, jedzonka nigdy za wiele. Jedzonko się nam zawsze przyda. I to w sumie chyba będzie tyle w tym filmie. Co tu więcej mówić? No, układ stworzony. Tu oczywiście działa na początku ten pierwszy, ponieważ on się musi zapewnić do jakiegoś poziomu. Czyli prawdopodobnie do pełna, żeby lawa przeszła do reszty. No jak widać, jej tu zaczyna brakować powoli. Ale te crucible mają dość sporą wydajność, także wygenerują to bez większego problemu. Możemy tu jeszcze postawić chesta, żeby nasz Igneous Extruder wyprodukował nam trochę cobblestone'a do budowy, ponieważ duża część bazy będzie stworzona właśnie z kobla, a nie chcę się biegać po kopalni tylko po to, żeby pozyskać kobla. Po to się troszeczkę mija z celem. Możemy sobie postawić w tym miejscu chesta. Tutaj powinien wpaść nadmiar, ale nie wpada. A już wpada, także jest wszystko w porządku. Umiejscowienie chesta nam to, że pierwsze jak taki kobel powstanie, musi przelecieć przez cały układ i wpaść dopiero do chesta. Także mamy ciągłość produkcji. Możemy pobierać to do budowy. O, jak widać, przed chwilą włączył się drugi magmatic. One wszystkie się tutaj zapełnią. Nadmiar lawy oczywiście będzie magazynowany. Układ ten jest bardzo fajny, bardzo prosty i bardzo funkcjonalny. I to byłoby na tyle w tym filmie. Ja się z Wami żegnam, zapraszam do oglądania innych moich filmów, zapraszam do lajkowania, subskrybowania, komentowania. Do zobaczenia.